Słuchajcie, spodziewacie się, o czym dzisiejszy, będzie dzisiejszy odcinek. O wózkach. O wózkach. Tu się nic nie zmienia. Cześć, tu Rafał. Dzisiaj kolejny odcinek, zgodnie z waszymi prośbami, coś o konkretnym modelu wózka. Bo piszecie do nas i pytacie, czy możecie coś powiedzieć więcej na temat modelu i wymieniacie ten model. I jednym z tych modeli, który najczęściej był ostatnio wymieniany, był Cybex Talos S Lux. No i zgodnie z waszą prośbą przyjechał do nas, stanął tutaj pięknie na naszym podium, prezentuje się, a ja się postaram troszkę o nim opowiedzieć. Jest to wózek Cybex Talos S Lux w wersji spacerowej i jest do niego też na tym samym stelażu gondola, czyli to jest opcja dla rodziców, którzy właśnie spodziewają się dziecka. Ok, przejdźmy teraz do, do pięciu najważniejszych rzeczy, na które ja zwróciłem uwagę. Takie rzeczy, które będzie warto, abyście rozważyli, jeżeli chcecie kupić ten wózek. Pierwsza rzecz, na którą zwróciłem uwagę przy wózku Cybex Talos S Lux, to są jego koła. Cztery gumowe koła, w środku wypełnione poliuretanem. Brzmi profesjonalnie, nie? I to jest właśnie też, y, uspokajam tych rodziców, którzy mówią, że jednak wolą koła pompowane, to właśnie koła tego typu dają nam naprawdę bardzo fajny efekt, podobny do tego jak na kołach pompowanych, że możemy wyjechać tym wózkiem w każdy teren. Nie bójcie się tego. Testowałem i jest ok. Druga rzecz, która mnie uwiodła przy wózku Talos S Lux, to jest jego ogromna budka. Budka X X L. Naprawdę jest takich rozmiarów, że mało...
No, taka jest, taka.
Budka o rozmiarach X X L. Jest ona ogromna. Po pełnym rozłożeniu możemy naprawdę dziecko ochronić przed różnymi zjawiskami atmosferycznymi. Ma fajne świetliki. Jest oczywiście wentylacja przewidziana na miesiące ciepłe i gorące. Naprawdę polecam. Trzecia rzecz, która zwróciła moją uwagę, to jest sposób składania się tego wózka. Bo składamy go jedną ręką i wraz ze stelażem składa się jednocześnie siedzisko spacerowe. Jest to bardzo funkcjonalna sprawa, duża wygoda. Czwarta rzecz, na którą zwróciłem uwagę przy tym wózku, jest bardzo ważna i dla przyszłych rodziców, ale też dla tych świeżo upieczonych, takich jak ja, którzy właśnie niedawno urodziło im się dziecko i potrzebują gondoli, bo ta gondola wpina się na ten stelaż, to co ma fajne przyciski z funkcją pamiętania, tak, że przyciskamy z jednej strony, z drugiej strony i jednym ruchem możemy wyciągnąć tą gondolę. Gondola jest kompaktowa, z opcją składania jej na płasko, na tak zwany naleśnik. Jest fajna opcja na upały, bo możemy sobie odchylić wentylację.
I to jest też jednocześnie świetlik, żeby naszemu dziecku nie było za ciemno w tej gondolce. I piąta rzecz, na którą chciałbym zwrócić uwagę, która jest bardzo ważna, bo często słyszę w rozmowach z rodzicami takie pytanie, a jak ten wózek się prowadzi? Ja odpowiadam, w przypadku Cybex Talos S Lux bardzo fajnie się prowadzi. Cała jego konstrukcja jest tak to wszystko zrobione, że w momencie, kiedy wyjeżdżamy, czy to na trudny teren, czy też jesteśmy w mieście, w jakiejś galerii handlowej, możemy bardzo łatwo pokonywać różne przeszkody, bardzo zwrotny, lekko się go prowadzi. Ale wiecie co? Trochę więcej Wam o tym będę mógł powiedzieć i pokazać w oddzielnym odcinku, bo będę go nagrywał z moją córką, która będzie jako pasażerka. Zobaczycie, jak to wygląda w warunkach bojowych. Przejedziemy się na różnym terenie i troszkę więcej zobaczycie. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak ten wózek spisze się właśnie w naszych testach, które będę chciał przeprowadzić z moją córką, zachęcam do subskrypcji już teraz. Subskrybuj, tam jest dzwoneczek, kliknij go, bądź z nami na bieżąco, oglądaj kolejne odcinki. A, i jeszcze na koniec prośba. Dzisiaj mówiłem o Cybexie Talos S Lux, szykuję kolejne odcinki. No i też od Was zależy, co będzie w następnym odcinku, więc wybierzcie, napiszcie w komentarzu, jaki model chcecie, abyśmy wzięli na warsztat. Ok? Za dzisiaj dziękuję, pozdrawiam serdecznie, cześć!